Czy to, to, to. Mogłaś moją być kryzysową narzeczoną, razem ze mną pić to, co nam tu nawarzono. Mogłaś moją być przy zgłuszonym odbiorniku, aż po blady świt. Słuchać nowin i uderzać w gaz. <laughs> Ja to mam wyczucie rytmu. Nie jeden raz, nie, nie jeden raz. Nie jeden raz. Mogłaś być już na dnie, na dnie, a nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś moją być kryzysową narzeczoną, pomalutku żyć, tak jak nam to zaznaczono. Mogłaś moją być, jakoś ze mną przebiedować, zamiast życzyć mi. Na pocztówce nie wiadomo skąd. Wesołych świąt, wesołych świąt, wesołych świąt. Mogłaś być już na dnie. Nie byłaś nigdy, nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy, nigdy nie dowiesz się. <laughs> Bardziej to ja to czytam. Cudo, ja wiem, wiem, piękne. Ja, ja wiem. Już te wszystkie... No, czekaj, dobra. Mogłaś moją być. Zamiast, zamiast życzyć mi.
Wesołych świąt. Wesołych świąt. Wesołych świąt. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy. Nie dowiesz się, co straciłaś. Mogłaś być już na dnie, a nie byłaś nigdy. Nigdy nie dowiesz się. Możecie bić już brawa, właśnie skończyłem. Bis, ta, bis, bisu nie będzie, bisu nie będzie. <laughs> Dziękuję, dziękuję. Starałem się. No. A się po, popłakałeś się ze śmiechu, czy że... Leży kwisie, no tego się spodziewałem. Po, pozdrawiam was wszystkich. Jestem gwiazdą internetu? Super. Poz, po, pozdrawiam hejterkę. Daj minutę, Polska. <laughs> Jestem królem internetu. <laughs> Sebastian. Sebastian, oddaj mi dwa złote. I mnie dość. Pozdrawiam y, Tiger Hejterka i pozdrawiam Madzie.